Siemanko, witajcie, ja jestem Arex i dzisiaj ze mną jest... Yy, tak...
Emilek, tylko, tylko że pod innym nickiem.
Ditzlandy, pod innym nickiem. Emil się wprowadza na przygody Arexa, znaczy to są przygody Arexa, u mnie taka się ta seria nazywa i Emil się tutaj wprowadza. Emil nie nagrywa filmów, ale się będzie wprowadzi, bo to jest jedyny gość, któremu się udało y, wbić na serwer, który umiał pobrać sobie takiego Magic Launchera, zalogować się na niego i wgrać mody.
No. No.
Widzicie? Nie taka filozofia, ale Emil jedyny to potrafi.
No. Ja nie wiem, jak jakoś to mi się udało.
A jak ty się w ogóle zalogowałeś do tego?
E, ja... Nie, po prostu ja, e, co nie, nick wpisałem, jakiekolwiek hasło, e, nie udało mi się i nacisnąłem play offline.
Aha, czyli to tak, czyli to tak działa, spoko.
<laughs>
Dobra.
Dla jaj. Dla jaj na początek.
Dobra, więc gdzie ty się, Emil, wprowadzasz?
Ja nie wiem. Może tu...
No, to może na tej górce sobie jakiś domek zbuduj.
Znowu?
Może zbuduj sobie na tej górce jakiś domek.
No tak, no tak, tutaj jakoś.
O, no to dobra, a ja, ja mam tam dom na dole, to ja muszę zejść. Potem zbudujemy jakieś schody do ciebie.
No.
Dobra, a ja tam idę. Wow. Właśnie muszę znowu waypointa postawić, przez przypadek sobie wszystkie moje waypointy usunąłem. Jak, jak wgrywałem mojego Arexpaka, to...
Uhuhu.
Gdzie, gdzie ja miałem dom? Tu, co, co ty tam... Aha, czyli ty nad moim domem się po prostu wprowadzasz, spoko.
A, będzie coś takiego.
Dobra, i tak nie będę... I tak nie będę budował sobie domu w górę, tylko tutaj będzie się na boki rozchodził.
No.
Więc ja miałem... Z... A, miałem zrobić waypointa. O Jezu, ale analfabeta ze mnie. I gotowe, spoko.
Aha.
Co ty, i co, teraz będziesz tam dom budował?
No tak.
To ja ci może pomożę, czekaj. Pomożę, pomogę. Czego potrzebujesz tam?
No, sobie u-, uda mi się tak.
Aha, czyli co?
Y, do końca, no. Nie no, ty.
Może, może, może.
Nie, nie trzeba, nie trzeba.
Spoko.
Ja się, mi się uda tu wprowadzić.
Emil w siebie wierzy.
I zasadziłem planto.
Czekaj.
I już zasadziłem.
Co?
No i zasadziłem ten radish seeds.
A do czego, co to robi? Bo Emil się bardziej zna na modyfikacjach, które sam wgrywałem niż ja.
Co?
Znasz się bardziej...
Ja się... Jak to? Nie znam się za bardzo tak. E, ale no nie, bo zasadziłem na dircie. Co nie?
A do czego to jest?
Ja nie wiem. Ja, ja tu na takich modach pierwszy raz gram.
To skąd wiedziałeś, że jest na przykład jakaś ziemia obiecana? A.
E, bo, bo na zyczu było, co nie? Na zyczu było wgrane, co nie?
A, spoko. Ludzie, Emil, Emil mi ostatnio powiedział fajną rzecz. O fuck, prawie ci zniszczyłem tego, wiesz.
No, i ładnie się teraz będzie robić.
No, Emil powiedział, że możemy zrobić taką magiczną laskę. Czekajcie, pokażę wam.
O, nie, to była starożytna laska. Ją, się, ją, ją można zrobić tak, albo tak, ale to, to, to i tak trzeba mieć starożytną laskę.
Tak, starożytna laska.
Tak się robi starożytną laskę. Dzięki niej możemy się dostać do ziemi obiecanej, czyli to jest po prostu taki raj. Tak, Emil? To jest...
No tak, jak z Biblii, co nie?
A, a co jest...
Tak jak, podobnie jak z Biblii.
Wiem. A o co chodzi z tym rajem? Co tam jest takiego fajnego?
Znaczy, tak, e, za bardzo tu to na tym nie grałem, bo e, dawno już nie grałem na tym, ale kiedy, coś tam pamiętam, że e, tam, e, że tam są, e, jest dużo zwierząt, różne takie ołtarze, ja nie wiem za bardzo, nie znam się, się na tym, tej obiecanej ziemi.
A, aha. Możemy pójść do tej ziemi kiedyś obiecanej, jak się uda, no i potem wrócimy z niej.
No.
Bo to było dla mnie najciekawsze, jak wrócić, czy się da, ale da się.
Da się, da się, bo e, tam e, po aktywacji tworzy się też w ziemi obiecanej portal.
Mm, spoko, czekajcie. Zrobiłem tego waypointa w ogóle? Zrobiłem, bo w ogóle go nie widzę jakoś, czekajcie. Tepnę się tu na chwilę. Wiem, będę się tepał do waypointów, trudno, mam jakiś problem. Nie sądzę. O, tak będę ustawiał rzeczy, o.
Sobie też tu ustaw.
Yy, czekaj, czekaj, co ja chciałem zrobić? A, to. Yy, właśnie, zaraz sam tam sobie koło ciebie ustawię waypointa, ale to zaraz na razie nie trzeba. Mm, mm, mm.
Dobra, zaczynam tu robić.
No dobra, dobra, spoko. W ogóle wezmę tego całego kobla na razie. O. Tak i... Tak. Spoko. Czekaj, gdzie ty tam jesteś? Czekaj, tepnę się do ciebie. Kurde, ja ciągle zapominam twojego niku. O! Masz takie lepsze itemy odrobinę z kamienia.
Dzięki.
Dobrze, jak... Co, co, co?
Nie, ja już tak zaczynam trochę. Taka podkładka będzie tu na razie.
Pokładka. Aha.
Pokładce.
Ale czekaj, mój dom jest centralnie? Na dole?
No tak.
Ale no, ale epickie. Czekaj. Ja tu jakoś skminię, żeby się jakoś łatwo do ciebie wchodziło. Tu, tu, tu. Tu na przykład. Teraz można tu. To zniszczyć. To, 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 to. Teraz wchodzić tutaj przez ścianę. I tak, tak i, i tu. Tak. A tu, a tutaj już jest postawione, to czekaj. Kurde, kurde, kurde. Coś jest, jakoś to nie, jest coś nie tak. Już widzę, że coś jest nie tak.
Mhm.
A, bo to musi być o tak. Czekaj, ja tutaj robię takie początkowe schody do ciebie jakby. Tak to powiem. Y o tak, i tutaj tak, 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 tak. Siemanko. Dobra, zrobiłem sobie trasę taką do ciebie.
E, może być. Ale to mi akurat już niepotrzebne, nie przyda mi się.
Camping.
Może zrobię... Co, co, co? Dobra.
E, nacisnąłem F i wyświetliło mi się camping inventory.
A, spoko.
O! Tu jest recepty.
Camping. A co ty tam patrzysz? To ja sobie... Czekaj, ja tutaj sobie... Nie, nie chcę już na to patrzeć. Sta... A właśnie. Poszukam, poszukam, czy jest tutaj coś ciekawego, co bym chciał skraftować. Mm, mm. Uuu, jakiś nowy T N T Arkan. Red Totem? A, bo to jest od goblinsów. Tutaj jest helm, to, nie, to na razie nie jest takie ważne. Camper Stool, ale o co chodzi z tym V dwa? No dobra, nieważne. Plecak to na razie niepotrzebny, bo mam backpacka, nie? A tutaj, a co to? Spring, a to jump boots sobie zrobimy chyba. Co to jest ciekawego? O, bumerangi właśnie, zapomniałem o bumerangach. Bumerangi są całkiem fajne. Jagoda. Mm. I tu są starożytna laska. To co to jest? Dmuchawka. Spoko. Ej, halo, jesteś Emil?
No jestem, jestem, jestem.
Seru piorun dusz. Wow. I tutaj mam jakiś epicki mieczyk, to fier. A, to się zrobi jakiegoś śmiesznego eks explosive powder. Ciekawe, skąd go się bierze. Ale dobra, nieważne. O kurde, już się noc robi? Ja nie mogę. Ale tam są fajne góry, bez kitu, jakie wielkie. Dobra, dawaj. To co, Emil?
No, co?
To na tyle z twojego domku? Czekaj. No, jak sobie spadam cztery. Wow, trzy serca mam. Spadam tu. Ile mam mie mój miecz ma jeszcze użyć? Pięć dokładnie. Zaczekaj. Ja mam dobry pomysł. <laughs> Bo nie, szkoda, ja nie lubię mieć takich już wyczerpanych mieczy, bo to tak mi, ja tak nie lubię mieć czegoś, co już jest prawie na wyczerpaniu. No właśnie, to chciałem zrobić. Teraz to tylko sobie... Patrz, no byłem blisko. Naprawdę? Wow, ale co tutaj się dzieje? O, no dobra, niech będzie tak. Dobra, to Emil tam sobie buduje chatkę. To ja może... Dobra, to, ten pokój zostawię. Coś tak myślę, że tutaj będziemy mieli plantację. Tak mi się, tak jakoś myślę, że tutaj będzie plantacja, może nie, ale na razie się nie weźmiemy.
E, a- ale daj, e, daj komendy, abym, przy, e, abym mógł co nie teleportować się do moich waypointów, co? Szybki transport.
Thanks.
Dobrze, proszę. Proszę, nie musisz...
Przepra- przepraszam. E, przepraszam, dziękuję.
Spoko. Kurde, ma, ma, mam w ogóle jakieś złoto?
Spalę moich skillów.
Pewnie. Kurde, muszę i chyba na następnym odcinku pójdziemy do kopalni, bo na tym Emil się buduje, no to nie, no to ja tak nie będę sobie, że on się będzie budował, ja pójdę sobie do kopalni. O, węgiel, miło. Może Emil na następnym odcinku, jak nagramy, pójdziemy do kopalni, co?
No.
Może nagramy go zaraz.
No może.
No, bo tam ja mam pełno czasu.
Zobaczymy.
A nareszcie nie będę sam tutaj grał. A, ej, no bez takich cheatów, Emil.
Dobra, ale e, laguje mi ostro.
A, no dobrze. No dobra, to lagi, no to do, nie, rozumiem trochę. Ja nie mam lagów takich, ale... Ja mam szesnaście, ma, ja mam stałe szesnaście F P S-ów. Kiedyś miałem dwadzieścia. O, słab mi komp, ale właściwie mam Frapsa, Skype'a. No, ale nie, no. Może ten launcher. O, miałem dwadzieścia F P S-ów, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, teraz mam... Lol. O, teraz mam dwadzieścia F P S-ów. Halo, jesteś?
No jestem, jestem, jestem.
Kurde, jak, jak nic nie mówisz, to tak się wydaje, jak, że w ogóle ci nie słychać.
No fakt. No taka cisza.
Jaki masz y, fajny mikrofon. Bo jak ja z innymi gadam, no to może nic nie mówią, ale, ale jest takie... I tak przez cały czas jest takie szumienie.
Mhm. Ja sobie robię takie fajne wejście teraz. Do mojego.
Okej, ja sobie tutaj wykopałem węgiel, bo nie chciałem go zostawiać na pastwę losu. Dobra, ale mam dziury w podłodze od czego. Dobra. Y naprawdę, kilof mi tak szybko padł. Myślałem, że on jest jakiś wytrzymalszy. Naprawdę nie mam żadnych patyków. Kurde, muszę jeszcze po drewno polecieć, ale to nie teraz. Od razu zrobię dwa kilofy. Okej. Okej. A co ty tam wyrabiasz? Dalej dom budujesz?
No tak, dalej robię.
Kurde. Będziesz mieć jakiś duży dom, czy taki, takie, taka mała, skromna chatka?
Taka, no tak. Na razie taka skromna będzie.
Ej, ale to było dobre. Ej, to będziesz mieć duży dom, czy taka, czy taka zgre-, y, mała chatka? No tak, ale odpowiedź.
No fakt.
Fakty.
Cisza.
Dobra. Kurde, nie wiem, jaka ta plantacja ma być duża nawet. To będzie taka, na razie będzie tylko melonów. Tutaj będzie pszenica, ziemniaki, marchewki. To wszystko. A melony i dynie będą w oddzielnym pokoiku. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Który tam, tam będzie wejście do niego. Okej. W ogóle zaraz tutaj pochodnie postawię. Okej, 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 budujemy. Szybciej. Kurde, bo dziwny kamienny badziew. Dobrze. Ua.
Spoko, spoko. Mm, dziewiętnasta czterdzieści jeden. Dobrze. Mm, w tym odcinku za ciekawie nic nie robimy. Jakby tam buduję dom. Okej. Uuu, żelazo! Jej. Nice. No nie, no jednak nie nice, bo tylko dwa. Czekajcie. Naprawdę taka mała ruda, myślałam, że... Jest! Jednak nie była taka mała. I co? Tutaj też...
Tak. Już.
U. Coś tam się dzieje u Emila.
Poczekaj chwilę. Ja...
Spoko. Ciekawe, co się tam u Emila dzieje. Ale dobra, nie, przy... nie będę się wtrącał w jego sprawy. Ale coś usłyszałem Emil kończyć, tak mi się wydaje. O kurde, słabo. Oj, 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 oj. Do, dobrze. Taki wystarczy pokoik jeszcze na dwie kratki. Jednak nie. Kurde, to ja już takie duże zbudowałem? What the fuck, dajcie mi tego. Nic tu nie ma. Naprawdę nie trafiłem? Kurde, to jest naprawdę, kurde, naprawdę, to trzeba być kozakiem, żeby takiego...
No to się wpakowałem. <laughs> O ja.
Co się stało?
Oj, nie powiem ci, to trochę jest śmieszne.
Masz, masz, co, musisz kończyć czy nie?
Nie, kończyć to jeszcze nie. Gin szkielet.
U. Jeszcze, powiedziałaś jeszcze nie. To źle.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie kończę tam.
No to dobrze. Idę jeszcze zaraz pozbierać. Nie, no nie wiem, czy jeszcze będę zbierał dirta. Przepal mi się. W ogóle dwanaście węgla mam. Yy, Ditzley, aha, czyli się tepnąłeś do waypointa. Gdzie ty poszłeś w ogóle? Już się musiałeś tepać. Pójdę na ten biom. Postawię sobie pochodnie i wytnę trochę dirta stąd.
No, na mój dom, na mój waypoint.
Spoko, ja sobie tutaj muszę trochę dirta wyciąć do mojej plantacji, żeby już go tam postawić. Chociaż na razie jeszcze nie mam za bardzo z czego robić plantację. Nie mam ani ziemniaków w ogóle. Dlatego przydałoby się pójść do kopalni. Może z jakiegoś zombiaka by coś wypadło. Albo w cave'ach coś byśmy znaleźli. No nie wiem, nie wiem.
No.
Dobra, myślę, że tak ze stak dirta wystarczy. To jeszcze mam już pół staka. O Jezu, jeszcze te śnieżki, ale dobra. Cztery. Kurde, ale się szybko tnie, ale szybko się zdobywa tego dirta. W ogóle, co to za piękne kwiatki jakieś. Yy, fiołek, aha. Dobra, mamy tutaj dalej fiołku. Mhm, dobrze, dobrze, dalej, dalej, dalej. Aha, sześćdziesiąt dwa, czyli... O, teraz mamy staka równy. O. A moją pochodnię stąd zabieram. Naprawdę jeszcze tutaj dirta nie złapałem? Kurde. Dobra, lecę. Co tam robisz?
Tam patrzę.
Na co? Czekaj, zaraz tam zobaczymy, co tam zrobiłeś i kończymy odcinek.
Mm.
Postawię te pochodnie, kurde, walone. Dawaj. Okej, na razie wystarczy. Oj, tam dobra, tniemy tego kobla. O fuck, mogę wyciąć jeszcze... A, mam jeszcze drugi klub. Dobra, to już się to tam już to walić.
I znowu laguje.
Serio? Ja nie, ja w ogóle nie mam lagów, czekaj. Nie, ja nie mam w ogóle lagów. A, może tobie tnie.
No to nie właśnie.
A, no to o to chodzi, to nie. No to ja nie mam. Ja dawno nie miałem... Ja rzadko mam ścinki. Może czasami tylko. Dobra. Yy, szybko. Kurde, jak ten kobel się wolno tnie. A tyle to tak szybko zbierałem stack, a kobla mam pół. Dopiero. To jest takie fajne, że jak kopiesz, kopiesz, skończy się kilofny, od razu wpada na to miejsce drugi, jak masz wokół. To jest
No, trochę to jest śmieszne.
i przydatne do walki, na przykład walczysz, masz mało miecza, nagle ci się kończy i wiesz, nagle i od razu daje ci drugi, tak to byś zginął. Oj, oj, oj. U, co to jest? Dzwonek czy telefon?
Dzwonek.
Aha, my myślałam, że telefon, no bo...
Poczekaj, znowu muszę pójść.
No widzisz, jaki ty masz yy, los zły. Zły los zły? O fuck, dirta mi nie wystarczy. God damn it, musi być tyle samo dirta, ile jest tego stone'a, a stone'a nie ma tyle co dirta. Fuck. Czyli jeszcze muszę wyciąć dziewięć dirta. Wyciąć dziewięć dirta, niezły jest. Może mam tu... No naprawdę, strasznie mi to pomogło. Teraz muszę osiem wyciąć. Jakoś strasznie, strasznie mi to nie pomogło. Ale szybko to wytniemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze liczę w ogóle? A nie, źle liczę, bo to jest ostatni. A mieliśmy osiem wyciąć, czyli że o jeden się pomyliłem. Co chcesz, gnojku, walczyć? Ale mi zlogowało. O fuck, no co się dzieje z moją myszką? A tak mi dobrze przejść P V P szło, a ja z zombiaka nie mogę zabić. Jestem... Ej, no miał zero H P, czemu on nie zginął? What the fuck? I teraz jeszcze nie chcesz, że na mnie pójdzie, a ja zaśnieżę go. No. Czekajcie chwilę.
Jestem z powrotem.
Spoko, czekaj chwilę.
Okej. Dzień zombie!
Dobra, jestem, musiałem drzwi od pokoju zamknąć, bo tam się darli.
Zombie giń!
Eee, zombie ginie. O! Haha. Słońce cię zabija. Ziomuś.
Mogę trochę pokopać u ciebie?
Pewnie, że nie. Już nie masz nawet co kopać.
Co?
Już nawet nie masz co kopać.
<laughs>
Odejdź. Stawiam dirta. Mam równo tyle dirta, ile potrzebuję. O Jezu. Mhm. O, nawet, nawet z itemami, na przykład dirt, tak jest, że jak ci się skończy stack, to daje ci od razu drugi. O kurde. Fajnie, fajnie. Ech.
Okej. Nice. Mm. O Jezu, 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 Jezu. Szybciej. Co ty, co ty, a.
Wracam do swojego.
Kurde, jaki tepacz. No i nie, naprawdę jednego dirta mi zabrakło, jak? Wszystko miałem policzone co do joty. Nie, to jest chamstwo. No,
Rzodkiewki mam. Radish.
czyli, że jakiegoś kobla może nie złapałem. Dobra.
A, radish to jest rzodkiewka.
Czemu mi tego waypointa nie pokazuje?
Lol, jak szybko żre mi. Jak zjada mi to szybko. Koleżka.
Ej, no, jest włączony waypoint.
Wie, potrzebujemy.
Czemu, to czemu go nie widzę? Czekaj, jeszcze raz go postawię. Waypoint, usuń, usuń. I teraz stworzę nowy B. Domek. Aktywny. Wybierz kolor zielony, gotowe. No i... No. Czemu mi tych waypointów nie wyświetla? No, no dobra, trudno.
Nie wiem, może masz... Yy, może naciśnij... Yy, czekaj, może naciśnij waypointy. Może opcje, czy coś tak. Nie wiem, może na przykład masz wyłączone.
Czekaj, no, ale mam włączone, ja nie wiem, kurde. Sterowanie, znaczniki. Tryb pełnoekranowy do... Dobra, walić to. Jest, jest. O dobra. Więc co, kończymy odcinek?
No, dobra.
Czekaj.
Bo i tak muszę już spadać.
A, co? Serio?
Czekaj. Ja, ja właśnie widzę kanion na mapce. W tamtą stronę.
No to dobra, to ja kończę odcinek. Więc to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i cześć.
Cześć.